Mądrość Buddy, która zmieni Twoje życie. Odkryj sekrety szczęścia sprzed dwa tysiące pięciuset lat. Witajcie na moim kanale, gdzie dzielę się inspiracjami, które mogą odmienić Wasze życie. Dzisiaj zabiorę Was w podróż do starożytnych Indii, gdzie ponad dwa tysiące pięćset lat temu Budda odkrył uniwersalne prawdy o szczęściu, spokoju i życiu. Jego słowa wciąż mają moc zmieniania ludzkich serc i umysłów. Jeśli szukasz odpowiedzi na pytania, jak żyć pełniej i szczęśliwiej, ten film jest dla Ciebie. Zaczynamy. Budda to nie tylko postać historyczna, ale przede wszystkim nauczyciel, który zrozumiał, że prawdziwe szczęście nie pochodzi z zewnątrz, z bogactwa, władzy czy przyjemności, ale z wewnętrznego spokoju i mądrości. Jego nauki są jak drogowskazy, które prowadzą nas przez życie, pomagając odnaleźć sens w chaosie codzienności. Nie wierz w nic tylko dlatego, że tak mówią starożytne pisma. Nie wierz w nic tylko dlatego, że tak mówi wielu. Nie wierz w nic tylko dlatego, że tak mówią twoi nauczyciele. Wierz tylko w to, co sam uznałeś za prawdę. To jedno z najważniejszych przesłań Buddy. Zachęca nas do krytycznego myślenia, do szukania własnej drogi i prawdy w swoim sercu. Nie chodzi o ślepe podążanie za autorytetami, ale o zrozumienie siebie i świata wokół nas. Nauki Buddy są uniwersalne. Dotyczą każdego z nas, niezależnie od wieku, zawodu czy sytuacji życiowej. Oto kilka najważniejszych lekcji, które mogą odmienić Twoje życie. Żyj tu i teraz. Budda uczył, że przeszłość już minęła, a przyszłość jest niepewna. Jedynym momentem, który naprawdę mamy, jest teraźniejszość. Nie trzymaj się przeszłości, nie wybiegaj w przyszłość, skoncentruj umysł na chwili obecnej. Ile razy zamartwialiście się tym, co było lub co będzie? A co, jeśli po prostu skupimy się na tym, co dzieje się teraz? To właśnie tu i teraz jest kluczem do spokoju. Bądź dobry dla siebie i innych. Budda podkreślał, że współczucie i życzliwość to fundamenty harmonijnego życia. Naucz się kochać siebie, a wtedy będziesz mógł kochać innych. Często zapominamy, że miłość do siebie to podstawa.
Tylko wtedy możemy dzielić się nią z innymi. Poznaj siebie. Budda mówił, że największą podróżą jest podróż w głąb siebie. Ty sam, tak jak każdy w całym wszechświecie, zasługujesz na miłość i czułość. To przypomnienie, że każdy z nas jest wyjątkowy i wart miłości. Bez wyjątku. Jak wprowadzić nauki Buddy w życie? Teoria to jedno, ale jak zastosować te słowa w praktyce? Oto kilka prostych kroków, które możesz zacząć wdrażać już dziś. Jak wprowadzić nauki Buddy w życie? Teoria to jedno, ale jak zastosować te słowa w praktyce? Oto kilka prostych kroków, które możesz zacząć wdrażać już dziś. Medytuj. Nawet pięć minut dziennie może pomóc ci się wyciszyć i skupić na teraźniejszości. Bądź wdzięczny każdego dnia, znajdź chwilę, by docenić to, co masz. Praktykuj życzliwość. Uśmiech, dobre słowo, pomoc komuś w potrzebie. To małe gesty, które mają wielką moc. A teraz zatrzymaj się na chwilę i weź głęboki oddech. Napisz w komentarzu. Nie myślę o przeszłości, nie myślę o przyszłości, skupiam się na teraźniejszości. Jestem obecny tu i teraz. Podziel się swoją refleksją. Twoje słowa mogą zainspirować innych. Słowa Buddy to nie tylko filozofia, ale praktyczne narzędzia, które mogą pomóc nam żyć pełniej i szczęśliwiej. Nie musisz być buddystą, by czerpać z tej mądrości. Wystarczy otwarty umysł i chęć zmiany. Pamiętajcie, że prawdziwe szczęście zaczyna się w nas. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmu. Jeśli ten film Cię zainspirował, zostaw lajka, subskrybuj kanał i udostępnij go bliskim. Jedno udostępnienie może stać się dla kogoś cenną inspiracją. Napisz w komentarzu, które słowa Buddy poruszyły Cię najbardziej. Do zobaczenia w kolejnym filmie.